To kurwa tyś, tysiąc osób wejdzie.
No chyba, a jak Galacha to dwa tysiące. <laughs>
Mistrz zasady.
A jak wbije kutas, to w ogóle pięć ka.
<laughs> Najlepszy co nie? Kutas. Jest bitw, jest O B? On na środku biega, kurwa, kutas i bije tych <laughs> Żydów.
Byłem najlepszy na serwie.
Odpalony ty cwelu jesteś X V, czy jak ci tam.
Eee, tak? Tak? To ej, ty umiesz czytać?
Nie.
To bardzo trudna cecha takich debili jak ty.
Nie. No.
No ej, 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 jesteś chory?
Wyglądasz, jakbyś właśnie na nartach wyjechał.
Jesteś chory umysłowo, no, no, ty jesteś pojebany.
No.
To cię lecz.
Zaku, bez urazy, Zaku, ale bez urazy, ale do logopedy powinien się przejść.
No. No. No.
<laughs> Pojeb, pojeb, nic innego.
No. No.
<laughs>
No.
Ej, zmień wokal!
Ej!
No.
Czaisz to, Zaku, ty masz kurwa downa. Chodzisz do technikum, a masz downa.
No. No.
Pojebie.
No. No.
O kurwa, no zaraz, zaraz.
Co, co, co robi pod... Co robi pod tobą matka? Pod sorry, pod stołem.
No.
Sorry.
No.
Spokojnie, on jeszcze słów nie rozróżnia.
No.
<laughs> Nie. Wiesz, on leżał w kołysce, a matka niego, no powiedz mamusia, on, no.
No. No.
Ja pierdolę, co za pojeb.
Nie, naprawdę on powinien się kurwa leczyć i to. Kurwa, i to nie kurwa u ginekologa.
Widzisz, każdy ci to powie. Psychiatra mu pomoże.
Co ty?
No.
Chowa się.
To by się pedał przydał.
Psychiatr, psychiatra takie dra...
No.
Nie, nie mogę po prostu, kurwa.
O kurwa. <laughs>
To się nazywa...
<laughs> Psychiatra takie diagnozy nie stwierdzi, kurwa, u niego. Chuj wie co u niego.
O, śmiej się, pizda, śmiej się, no, śmiej się.
O, o, do mnie to było?
Nie pizda.
Do mnie to było?
Nie.
Zreszta
Pociśnij kurwa.
No, to zobacz, zobacz.
rojące kloce z otchłani świńskich trzewi.
No, co, Zoneta ciągłeś z, z tych, czy co?
Trzepaj gówno, skurwysynu.
No. Ty się wysram na mordę.
Ej kurwa, skurwysyn.
O kurwa.
Kurwa. Pizdo pierdolona. Czekaj, zaraz ci pocisnę. Jesteś złopiałym psim wędrem.
No, czekaj, czekaj, dać ci Google, dać ci linka, wyślę ci w komentarzach. Chcesz linka z gadkami, żebyś mógł mówić?
Tak.
Chcesz?
Tak.
Czekaj, zaraz ci znajdę.
Tak, daj. Daj pierdolony daj.
Twoja stara ma wy...
Wyglądasz, jakby cię cyganka wysrała.
Twoja stara ma wytatuowany na dupie napis wal śmiało, pies szczepiony. Możecie grzać.
Gorzej jak ona wygrzeje.
<laughs>
Kur...
Zamiast matczynej miłości w dzieciństwie doznałeś ojcowskiej miłości z penetracją dupy.
Z penetracją dupy!
<laughs>
<laughs>
Nie mogę. Kurwa.
Ej, ten, Ksak, Zak, a ile masz lat?
Weź zak...
szesnaście ma.
Nie pytaj go o takie rzeczy, bo on ci tak podpowie. No.
<laughs>
Down. No.
Twoja matka jest tak gruba, że swoje ubrania musi prasować na ulicy.
No.
<laughs>
<laughs>
No, no.
Zaku, twoja matka pożycza ciuch, ciuchy od Golluma.
Taplaj się w kale, pierdolony.
Szep gówno skurwysynie. <laughs> To było.
O kurwa. Ja pierdolę, nie no, małpy już, ja pierdolę. O, słuchajcie, to nas zapisał ten, Zak. Jaka papa do dupy. Nie chce mi się od, od, odżygać. <laughs> Bo pojebani. Oj, oj, kto to jest pojebany?
No. Kurwa, trze... Trze... Zak, trzep gówno skurwysynie.
O kurwa!
Widziałem, jak twoja matka podjeżdżał wielbłąd na zmiany z bambunem, a twój stary się tam mu przyglądał, robiąc loda całej armii egipskich mrówek.
Walberg, z którego z P V P?
Yy, ostatniego chyba, no.
No to spoko. Lepiej się, lepiej już uciekajcie.
Swał, weź mi bota, ściągnij i ustaw, a ja idę na rower.
Nie mam, bo... No spierdalaj!
No ustaw. <laughs> Jak się zaczął śmiać.
Nie, to to...
No.
Ale najlepsze jest, jak on się śmieje tak, wiesz, kurwa.
No, spierdala.
Całym głosem tak napierdala, że chuj.
<laughs> Spierdala.
O kurde!
Też już dusi, kurwa.
Ej, a tam już są te, już są dwieście sześćdziesiąt cztery już jest na Febie.
No.
Walberg, kurwa, weź.
Niezły typ.
Masz bota, Walberg?
Jakiego chcesz?
No kurwa jest. Nie wiesz?
A masz bota, co działa pod siódemkę?
Po Windowsa siedem? Nie. Nie.
No to kiepsko.
A ma... Ej, daj mi... Walberg, jak masz, to daj mi po tego O C S-a bota, bo ja nie mam.
Warberg jaki typ, dwa pięć dziewięć level, piąty na serwie.
Ktoś mu botuje na pewno, albo zostawia kompa.
Sam zapierdalam komend. Masz alfa.
Kurwa, patrz jaki szybki jest, jebany. Sekunda, powiedziałem już widać.
X S V weź mnie ustawisz.
Jeb!
Spierdalaj, nie? A, ustawię, ale...
No ustawisz.
Ej, ustawię, ale coś, coś za coś.
S M S-ka!
No nie.
S M S-ek.
Typie, abonament.
<laughs> Wyślij mi na procy i na softy, to ci będę bota stawiał, ile będziesz chciał.
Nie, nie wiem, no nie wiem.
Dobry układ, co nie?
A tam, skórz się, nie? <laughs>
Galahad mi postawi bota.
No, Galahad też będzie musiał coś mieć za coś.
E, Steama dostał. Wystarcza, nie Galahad?
Je, ej, o kurwa, przypał.
Ta.
Chyba na czole ci postawi tego bota.
Ej, Walberg, Walberg.
Dobra, jak go banuję, bo mnie denerwuje takie gówno.
Co?
Ej, Galahada zbanowałem, odbanuj Galahada.
Walberg, no. Jaki ty jesteś kurwa debil! Kurwa nie wierzę w debila.
No Dakus, mogłeś nagrać, cfelu.
Ciebie miał nagrać?
Tak, mnie.
Ej, Walberg chciał cię nagrać.
Co, co?
Chciał cię nagrać ten Zak, co nie?
Zaraz mu kurwa nagra, jak on nagra mnie, to ja mu kurwa pokażę, gdzie co Warper potrafi.
<laughs> Walberg.
<laughs> Ty Barber, Barberg potrafi.
Tytan.
<laughs> Barberg, pokaż co potrafisz.
Walberg.
Stać pod latarnią!
Zamknij pysk, Dakus.
Odzywa się do, dostać z szacunkiem pojebie jebany. Jest kurwa pięć C C.
Ej, Warbek, jest tu jakieś O B chociaż? Bo nie wiem, po co expić.
No widzisz, że już się biją.
A gdzie ty kurwo masz nick?
No on jest Warberg. dwieście sześćdziesiąt już masz, wbiłeś level.
Jak się ciśnie na Bug Riderach, to się nie dziw.
Co ty, ja walę kurwa na szabalach, ja walę na znakach.
O, szabale.
On no za...
Na zakach expi.
Oj, zak, zak, ty kurwa.
Ej, a jak się... Patrzcie, tutaj jest tutor contest i zostanę tutorem.
Ujo.
Cześć, I'm, I'm Mateusz. Co nie?
Cześć, I'm Mateusz. <laughs> Kurwa.
Jaki English. <laughs>
Nie?
Cześć, I'm Mateusz and I'm osiemnaście lat. I speak English good. <laughs> Żartuję. I speak English bardzo good.